Historia prawdziwego Świętego Mikołaja. Zbliżał się 6 grudnia. Za oknem sypał śnieg. Duże płatki spadały szybko i gęsto na ziemię, tworząc puchową, mięciutką kołderkę. Adaś, z nosem przyklejonym do szyby, obserwował widok za oknem. Na twarzy chłopca nie było ani śladu uśmiechu, a w oczach zabrakło wesołych ogników. Mama obserwowała go ukradkiem. Ciekawa była, co też wywołało smutek synka. Pamiętała doskonale, że co roku z ogromną radością oczekiwał prezentów i dopytywał się o świętego Mikołaja. Czy aby na pewno o nim nie zapomni? Czy napisany przez niego list z prośbą o prezenty dotrze na czas? Czy Mikołaj przyjdzie nocą, czy też może zjawi się wieczorem i zapyta, czy był grzeczny, a potem z wielkiego worka wyciągnie pięknie zapakowane prezenty i podaruje je Adasiowi. No dobrze, powiedziała wreszcie mama. O co chodzi? Czym się martwisz? Adaś wzruszył tylko ramionami i nic nie odpowiedział. Mama odłożyła więc ściereczkę do kurzu, podeszła do chłopca i usiadła blisko przy nim na kanapie. W takim razie będę zgadywać, powiedziała. Martwisz się, że święty Mikołaj nie przyjdzie i że nie dostaniesz wymarzonego podarunku. Chciałbym dostać prezent, szepnął cichutko Adaś, wciąż wpatrując się w baśniowy widok za oknem. Tylko nie wiem, czy powinienem go przyjąć, dodał szybciutko. Pewnie masz wyrzuty sumienia, że byłeś niegrzeczny, roześmiała się mamusia. Byłem grzeczny, odpowiedział krótko chłopiec. To o co chodzi? Nie zrozumiała mama. O to, że świętego Mikołaja nie ma. To wszystko jest jednym wielkim oszustwem. Po sklepach i domach chodzą przebrani ludzie, a czasem to nawet rodzice się przebierają i oszukują dzieci. Myślisz, że nie wiem? Spytał z pretensją w głosie i na chwilę popatrzył w oczy matki. Nie będę się wypowiadał na temat sklepowych Mikołajów, ale myślę, że rodzice, którzy dają prezenty, w jakiejś części wykonują pracę świętego Mikołaja. Do uszu Adasia dobiegł męski, ciepły głos. Bo Mikołaj był i jest. Dziadek! Wykrzyknął Adaś na widok starszego mężczyzny, który właśnie wszedł do pokoju i rozgrzewał się, pocierając ręce. Na włosach miał jeszcze płatki śniegu, które dopiero teraz zaczynały topnieć. Chłopiec ucieszył się, lecz tylko na krótką chwilę. A więc dziadek też próbuje mnie oszukać, powiedział już smutniej. A ja myślałem, że on nigdy, ale to nigdy mnie nie okłamie.
Bo tak jest, nie zamierzam cię okłamywać, stanowczo powiedział mężczyzna. Święty Mikołaj mieszka teraz w niebie, jak wiele, wiele osób, które musiały nas opuścić. Najprawdopodobniej urodził się dla Królestwa Niebieskiego właśnie 6 grudnia, mówił dziadek. Jak to urodził się dla Królestwa Niebieskiego? Nie rozumiał Adaś. To znaczy, że 6 grudnia zmarł i poszedł do nieba, wyjaśnił mężczyzna. A ponieważ, gdy żył na ziemi, rozdawał ludziom prezenty, to rodzice również dają je swoim dzieciom. Zresztą nie tylko im. Z twojej mamy to nawet prawdziwy święty Mikołaj byłby dumny, bo ona samodzielnie szykuje wiele paczek i rozdaje je biednym dzieciom. Dziadek z tatusiem pomagają w tej akcji. To taka akcja charytatywna, przez nas wymyślona. Kładziemy dzieciom te podarunki pod drzwiami i dzwonimy, a potem szybciutko się oddalamy. Chcemy im sprawić radość. Czy jest w tym coś złego? Co to jest ta akcja dukał chłopiec. Charytatywna, uśmiechnęła się mamusia. To pomoc innym wynikająca z potrzeby i dobroci serca, z chęci niesienia pomocy drugiemu człowiekowi. Charytatywny znaczy miłosierny, dobroczynny, wspierający ubogich, wyjaśnił uczenie dziadek. Więc będę mógł przyjąć prezenty 6 grudnia od rodziców? Spytał Adaś. Pod jednym warunkiem, rzekł stanowczo dziadek. Pod jakim? Dopytywał się coraz mniej smutny, a bardziej zaciekawiony chłopiec. Że wysłuchasz teraz prawdziwej historii świętego Mikołaja. Dowiesz się czegoś o jego życiu. Dziadku, zawołał radośnie wnuk, ja chcę poznać prawdziwą historię świętego Mikołaja. A więc zacznijmy od tego, że był on biskupem. Nie chodził więc w czerwonych szatach i czerwonej czapce obszytej białym futerkiem, jak to dziś widzimy, ale ubierał się w szaty biskupie. W ręku miał pastorał, a na głowie mitrę. Co to jest mitra? Spytał chłopiec. Uroczyste nakrycie głowy biskupa, wtrąciła mama. A pastorał? Nie dawał za wygraną Adaś. To taka metalowa laska zakręcona u góry, będąca oznaką władzy biskupa, wyjaśnił dziadek. To mówicie, że prawdziwy święty Mikołaj był biskupem i tak właśnie chodził ubrany? W biskupie szaty? Zdziwił się chłopiec. Oczywiście, przytaknął dziadek. Urodził się w bogatej rodzinie chrześcijańskiej około 260 roku. Dzieciństwo i młodość spędził w Patarze, dużym mieście na wybrzeżu Morza Śródziemnego, obecnie znajdującym się na granicach Turcji. Został wychowany według chrześcijańskich wartości i pozostał im wierny.
To był bardzo wrażliwy chłopiec, wtrąciła mama, zwłaszcza na potrzeby najbiedniejszych, chorych i nieszczęśliwych. Żył w czasach, gdy ludzie walczyli o pieniądze i własne przyjemności. On pozostał wierny Panu Bogu i zasadom, które wyniósł z domu. Na pewno nie było mu łatwo oprzeć się pokusom, ale to robił. No, mnie też nie jest łatwo opierać się pokusom, ze zrozumieniem pokiwał głową Adaś. Zwłaszcza gdy nie pozwalacie mi jeść chipsów, że niby są niezdrowe, a Grzesiek co rusz mnie częstuje. Bierz przykład ze świętego Mikołaja, roześmiała się mamusia. Oprzyj się pokusie. No dobra, ale co ma wspólnego prawdziwy święty Mikołaj z prezentami, które teraz dostajemy? Spytał chłopiec. Gdy tu przyszedłem, wyglądałeś przez okno, powiedział dziadek i podszedł do wnuka. Wyjrzyjmy teraz razem. Wyobraź sobie, że zaglądasz do rodziny żyjącej w tamtych czasach. O, popatrz, trzy śliczne dziewczyny. Nie są jednak wesołe. Na ich twarzach widać ogromny smutek. Po policzkach jednej z nich płyną łzy. Dlaczego płacze? Spytał Adaś. Wszystkie są już w wieku, w którym powinny wyjść za mąż, ale nie mogą. Są śliczne, więc dlaczego nikt nie chce się z nimi ożenić? Zdziwił się chłopiec. Nie mają posagu, czyli pieniędzy potrzebnych do zamążpójścia. I co się teraz z nimi stanie? Ich ojciec zdecydował, że pójdą do pracy, do ciężkiej pracy, której nie chcą wykonywać. A najgorsze, że w tej pracy być może nigdy nie zarobią na posag i nigdy nie wyjdą za mąż. O rety, przestraszył się Adaś. I nie ma dla nich ratunku? Widzę, że ktoś się skrada. O, popatrz, Adasiu, spójrz tam, za okno. Jest ciemna noc, a ktoś potajemnie, cichutko, tak, aby nie być zauważonym, podchodzi pod dom. Kto to jest, dziadku? Może jednak jakiś kawaler chce porwać narzeczoną, mimo że ona nie ma pieniędzy, zastanawiał się Adaś. Nie, to raczej niemożliwe. Ale spójrz, on coś niesie, jakiś woreczek. Teraz zagląda przez okno. Wszyscy już położyli się spać, w domu jest ciemno. Widzę, jak wrzuca ten woreczek do domu. Co jest w tym woreczku, dziadku, jak myślisz? Złote dukaty. Na posag, odparł dziadek. Na posag dla najstarszej córki. Dziadku, a więc to nasz prawdziwy święty Mikołaj, wykrzyknął Adaś.
Oczywiście, uśmiechnął się dziadek. To nasz prawdziwy święty Mikołaj. A dlaczego pomógł tylko jednej z nich? Dopytywał się chłopiec. Spokojnie, uśmiechnął się znów dziadek. Przyjdzie tu kolejnej nocy i potajemnie wrzuci pieniądze dla średniej, a potem obdaruje najmłodszą. Teraz już rozumiem, co ma wspólnego święty Mikołaj z prezentami. Pomagał w ten sposób wielu ludziom, rzekła mama. Ale dlaczego wszystko to robił w ukryciu i tajemnicy? Przecież mógł się ujawnić, zauważył Adaś. Był skromny. Nie chciał, aby go traktowano jak gwiazdę, wyjaśniła mama. Nie pragnął sławy i rozgłosu, dodała. To bardzo ciekawe, przyznał Adaś. Widać od razu, że ten święty Mikołaj to porządny gość. Nie to, co ci poprzebierani w hipermarkecie. A ja kiedyś chciałem sobie z takim sklepowym Mikołajem zrobić zdjęcie. Teraz wiem, dlaczego, mamusiu, nie zgodziłaś się. On za wspólne zdjęcie chciał pieniądze, przypomniała mama. A Mikołaj tymczasem powinien dawać, a nie brać, roześmiała się. Dziadku, chodź popatrzymy jeszcze przez okno, namawiał Adaś. Opowiedz mi coś więcej o prawdziwym świętym Mikołaju. Co teraz widzisz? Widzę morze, powiedział dziadek. Ogromne fale, a na tych falach kołysze się... Zaraz. Co też tam jest? Tak, to chyba statek. Nie ma szans przy takim sztormie. Pójdzie na dno. Marynarze wiedzą o tym? Przestraszył się wnuk. Dziadku, niech oni się jakoś ratują. Chyba wzywają pomocy. Widzę, jak rozpaczliwie coś krzyczą, machają rękami, rzekł dziadek. Ale jak można im pomóc? Nikt nie wypłynie im na ratunek w taki sztorm, bo sam się utopi. A jednak pomoc nadeszła. Na pokładzie jest człowiek, którego wcześniej nie było. Pokazuje coś marynarzom, opowiadał dziadek. Wiem już co. Wyjaśnia, jak poprzesuwać ładunki, aby uratować statek przed utonięciem. Marynarze słuchają tego człowieka i wykonują wszystkie jego polecenia. Uff, odetchnął Adaś. Chyba się uratują. Tak, sztorm się kończy. Marynarze kierują statek w stronę brzegu. Już przybili. Teraz schodzą na ląd, kierują swe kroki do kościoła, ciągnął dalej dziadek. Nie byli wcześniej świętoszkami, ale teraz chyba sądzą, że wydarzył się cud. Zostali uratowani. Chcą podziękować za to Panu Bogu. O, już weszli do kościoła. Tam biskup kończy właśnie mszę świętą. Przyglądają mu się uważnie. Już wiedzą, że przed nimi stoi człowiek, który pomógł im w czasie sztormu. To biskup, wykrzyknął Adaś. To pewnie nasz prawdziwy święty Mikołaj. Dziadku, a jak on dostał się na statek w czasie tego sztormu?
Pewnych rzeczy nie wiemy, odparł dziadek. Ale nie zapominaj, że święty Mikołaj był wierny Panu Bogu i myślę, że właśnie z Bożą pomocą znalazł się tam. To niesamowite, dziadku, z zachwytem powiedział Adaś. Podoba mi się prawdziwa historia świętego Mikołaja. Na pewno uczynił wiele takich cudów. Myślę, że zabrakłoby nam palców u rąk i nóg, aby je zliczyć, rzekła poważnie mamusia i odgarnęła synkowi spadający na oczy kosmyk włosów. A potem dodała: Całe jego życie to była służba Bogu i ludziom. Święty Mikołaj niczego się nie bał. Pomagał nawet ludziom chorym na zakaźne choroby. Czyli takie, którymi można się zarazić i samemu zachorować? Upewnił się Adaś. Tak, przytaknęła mama. Opiekował się z nimi, opatrywał rany, przytulał, zwilżał usta wodą. Pomagał też więźniom i złodziejom, powiedział dziadek. Chciał ich sprowadzić na dobrą drogę. Wielu z nich uratował życie. Nie było takiej osoby, której nie chciałby pomóc? Zapytał Adaś. Nie było, gdyż święty Mikołaj w każdym widział człowieka i był wrażliwy na ludzkie nieszczęścia, powiedział dziadek. Trzeba pamiętać o tym, iż ponad wszystko kochał Pana Boga, a żył w czasach, w których nie wszystkim się to podobało. W czasach, gdy cesarz prześladował chrześcijan. Co to znaczy? Spytał chłopiec. Ludzie, którzy wyznawali wiarę w Pana Boga, byli wtrącani do więzień, biczowani, wypędzani z kraju, odbierano im majątki, a bardzo często też mordowano, wyjaśniła mama. Biskup Mikołaj nie bał się jednak wyznawania swojej wiary, mimo że sam trafił do więzienia i był torturowany. Nigdy nie wyparł się Boga i w ten sposób był przykładem dla innych ludzi, dodała. Święty Mikołaj najbardziej był jednak ceniony przez prostych ludzi za swoje wielkie serce, rzekła mamusia. Uratował choćby wiele osób w czasie suszy. Tam, gdzie mieszkali ci ludzie, był wąski pas bardzo urodzajnej ziemi. Pod jednym warunkiem, mówiła, musiała być woda, czyli opady deszczu. Nadszedł jednak okres, gdy deszcze nie padały. W związku z tą ogromną suszą ludzie nie mieli co jeść. Zaczęli umierać z głodu i z powodu wielu chorób. Wtedy święty Mikołaj chodził do portu za każdym razem, gdy przypływał statek. Nie wiadomo, o czym rozmawiał z kapitanami, ale prosił, aby odsypywali mu trochę ze swoich zapasów. Oni się zgadzali. W ten sposób ludzie mieli co jeść.
Musiało im być smutno, gdy zmarł, rzekł Antoś. Kiedy to się stało? Na pewno było im smutno, rzekł dziadek, ale wszyscy ci, którzy mieli tak silną wiarę jak święty Mikołaj, wiedzieli, że poszedł do Królestwa Niebieskiego. Jego sława stała się jeszcze większa. <coughs> Biskup zmarł około 345 roku. Podobno z jego szczątków emanował niesamowicie przyjemny zapach, coś jakby olejek. Wierzono, że tak przyjemnie pachną wyłącznie święci. Ludzie przybywali więc do Myry z najdalszych zakątków, upraszali potrzebne łaski i zabierali ze sobą ampułki z drogocennym płynem, nazywane eulogiami świętego Mikołaja. Co to jest eulogia? Zaciekawił się Adaś. To bardzo trudne słowo. To znaczy błogosławieństwo, wyjaśniła mama. Gdy my w czasach współczesnych chodzimy na pielgrzymki, to również przywozimy z nich pamiątki. Czasem jest to woda lub grudka ziemi. Te przedmioty mają nas strzec lub nam pomagać w trudnym momencie. Wiecie co? Bardzo podoba mi się postać prawdziwego świętego Mikołaja. Aby uczcić jego pamięć, ja również w tym roku chcę przygotować paczki dla biednych dzieci i rozdawać je w tajemnicy. Nie mamy nic przeciwko temu, roześmiał się dziadek. Możemy zacząć od razu. Właściwie po to do was dziś przyjechałem. Przywiozłem rzeczy, które gromadziliśmy z twoją mamą i twoim tatą przez cały rok. Dla biednych dzieci, upewnił się Adaś. Tak, zbieraliśmy różne drobiazgi przez cały rok. W innym przypadku nie starczyłoby nam pieniędzy, aby oddarować wszystkie potrzebujące dzieci w okolicy, rzekła mama. Rozumiem, pokiwał głową Adaś. No to na co czekamy? Bierzemy się do roboty. Wykrzyknął i w podskokach pobiegł obejrzeć prezenty przywiezione przez dziadka. Nadszedł upragniony dzień. Paczki już dawno były spakowane i gotowe do rozdania najbiedniejszym dzieciom. Adaś cały drżał z emocji. Śnieg wciąż padał, a płatki lśniły w świetle latarni. Tatuś zaparkował samochód przed domem i cała rodzina zniosła na dół prezenty. Potem były już tylko wielkie przeżycia i wrażenia. Ale jakie! Adaś wjeżdżał na górę windą lub wchodził schodami. Czasami musiał bardzo uważać, bo zdarzały się schody drewniane, takie skrzypiące. Kładł podarunki zawinięte w kolorowe, błyszczące opakowania pod drzwiami. Ostrożnie naciskał dzwonek i w nogi. Przecież pragnął naśladować świętego Mikołaja.
A on nie chciał być gwiazdą. Nie zależało mu na popularności i sławie. Fakt, mimo wszystko stał się sławny. Ale pewnie Pan Bóg tak chciał. Może stało się to po to, by inni ludzie brali z niego przykład i z dobroci serca robili dobre uczynki. Pomagali innym, zwłaszcza tym najbardziej potrzebującym, najbiedniejszym, nieszczęśliwym, smutnym i chorym. Został nam jeszcze jeden dom, powiedział dziadek. Wsiadaj, jedziemy. A w ogóle jak było? Spytał. Fantastycznie, wykrzyknął Adaś. Słyszałem śmiech dzieci, ogromną radość, głosy zachwytu i tupot małych nóżek, które podskakiwały z uciechy. Ale zanim to usłyszałem, na ogół była cisza. Nie bałeś się, że ktoś może być niezadowolony lub nie ucieszy się z prezentu? Spytał tatuś. Nie, stanowczo stwierdził chłopiec. Ta cisza wynikała raczej z zaskoczenia. Czułem to. I to było niesamowite. Cisza, a potem wielka radość. Wiecie co? Adaś zawahał się przez chwilę, a potem cichutko dodał. Dziękuję, że pozwoliliście mi w tym roku wziąć w tym udział, bo zrozumiałem, jak wielką przyjemnością jest dawanie. Nie wiem nawet, czy nie większą niż branie. Dumna jestem z ciebie, Adasiu, powiedziała mama i przytuliła swój policzek do rozgrzanego z emocji policzka synka. Dojechaliśmy, poinformował dziadek. To ten dom. Adaś spojrzał przez szybę w samochodzie. Dom był stary, miał połatany dach i okiennice, z których opadała farba. W jednym z okien ujrzał postać dziewczynki. Wpatrywała się w opadające płatki śniegu tak samo, jak on wpatrywał się jeszcze kilka dni temu. Było ciemno, ale chłopiec dostrzegł jej wielkie, smutne oczy i smutną twarz. Zastanawiał się, czy jest zmartwiona, bo nie dostała prezentu, czy podobnie jak on wcześniej nie wierzy w świętego Mikołaja. Mamy problem, zauważył dziadek. W oknie tkwi dziewczynka z noskiem przyklejonym do szyby. Nie wygląda na to, by szybko chciała z tego miejsca odejść. Poczekamy, rzekła mamusia. Nie trzeba, wtrącił Adaś. Jestem zwinny, poradzę sobie z dostarczeniem paczki. Nie zauważy mnie. No dobrze, zdecydował tatuś. To do roboty. Chwileczkę, powiedział Adaś. Zanim to zrobię, potrzebuję kawałek kartki, papieru i długopis. Po co ci kartka i długopis? Zdziwiła się mamusia. Nie pytaj, to ważne, odpowiedział chłopiec.
Mamusia długo szperała w torebce, ale na szczęście znalazła czarny flamaster, a dziadek wyrwał ze swojego notatnika czystą kartkę. Adaś podziękował i zapełnił ją literami, które ułożyły się w zdania. Wiem, że jesteś smutna. Jeśli to dlatego, że nie wierzysz w świętego Mikołaja, to daję ci słowo, że prawdziwy święty Mikołaj istnieje i mieszka w niebie. Jest fantastycznym człowiekiem. Opowiem ci jego historię, ale musisz dać mi trochę czasu. A teraz weź prezent i ciesz się nim. Świętemu Mikołajowi byłoby przykro, gdyby ujrzał smutek w twoich oczach. Ktoś, kto pragnie naśladować prawdziwego świętego Mikołaja. Skończył pisanie. Przeczytał jeszcze raz tekst. Upewnił się, czy na pewno poprawnie napisał wyrazy ujrzał i przykro, a następnie złożył kartkę w maleńki kwadracik i wsunął pod wstążkę, która ozdabiała podarunek dla dziewczynki. Potem cichutko otworzył drzwi od samochodu. Prześliznął się przez dziurę w ogrodzeniu. Bezszelestnie przemknął pod oknami domu i dotarł do drzwi. Położył prezent, mocno zastukał i czym prędzej czmychnął w zarośla. Stamtąd obserwował ukradkiem, jak dziewczynka otwiera drzwi, schyla się, wyjmuje karteczkę, rozwija ją i czyta. Miał wrażenie, że przeczytała ją kilka razy. Potem podniosła wzrok i rozejrzała się dookoła. Przestraszył się, że przyjdzie jej do głowy sprawdzić zarośla. Na szczęście nie zrobiła tego. Było już ciemno, więc może się bała. Dostrzegł jednak coś zupełnie innego. Dziewczynka uśmiechnęła się. Był to najpiękniejszy uśmiech, jaki do tej pory widział. Następnie schyliła się, wzięła paczkę i powoli zniknęła za odrapanymi drewnianymi drzwiami. Odczekał jeszcze chwilę i starając się być niezauważony, wrócił do samochodu. Wiedział już, czemu się poświęci w ciągu najbliższych dni. Spisze historię prawdziwego świętego Mikołaja, wszystko to, o czym opowiedział mu dziadek, a potem wydrukuje to na komputerze. Dziewczynka będzie pierwszą osobą, której wręczy swoją opowieść. Miał nadzieję, że znów się tak pięknie uśmiechnie, bo jej uśmiech i radość tych wszystkich dzieci to były najpiękniejsze prezenty, jakie w swoim życiu Adaś otrzymał.